Cześć, jesteśmy w Portimao, bardzo popularnej i malowniczej miejscowości turystycznej i, i w dużym, bezpiecznym porcie na południowym wybrzeżu Portugalii. Przypłynęliśmy tutaj wczoraj Lagoon czterdzieści sześć, który widzicie za mną. Jest to fragment podróży, dostawy tego jachtu z Les Sables Olonne, gdzie został zwodowany, gdzie, gdzie woduje się większość jachtów katamaranów Lagoon, w drodze do Chorwacji, gdzie będzie już w tym, w tym roku od obecnego sezonu pływał w czarterze. Nie widać tego pewnie na filmie, ale jest zima, jest początek stycznia. Dużo lepiej było widać, że jest zima, kiedy przekraczaliśmy Biskaje i płynęliśmy Atlantykiem wzdłuż Portugalii. I to między innymi dlatego też zdecydowałem się wziąć udział w tym rejsie, żeby właśnie Biskaje móc pokonać zimą i zobaczyć, jak taki katamaran sprawuje się na oceanie, a przy okazji też zobaczyć, jak Lagoon czterdzieści sześć w ogóle jest zbudowany, na ile jest praktyczny, jak, jak, jak sprawnie się nim pływa. I w tym filmie będę chciał Wam o tym opowiedzieć i pokazać. Właśnie wypływamy z Los Sables Olonne, portu, w którym zaczynamy naszą podróż katamaranem Lagoon czterdzieści sześć. Jest nas czterech. Mamy zamiar szybko i sprawnie pokonać Zatokę Biskajską, dlatego że zbliża się dość nieciekawa pogoda, jeśli chodzi o fale, może jeśli chodzi o wiatr, nie taka najgorsza, ale też chcielibyśmy niepotrzebnie się nie męczyć i płyniemy przez Biskaje. I jak możecie zobaczyć, yy, nie są to chyba typowe Biskaje, do jakich przyzwyczaiły nas filmy o sztormach i burzach. Można powiedzieć, że jest yy, wręcz dosyć nudno.
Że w obliczu tego niezbyt silnego wiatru mamy założoną jedynie genuę, która nam trochę pomaga e, przy płynięciu na silnikach. Układa się całkiem nieźle. Spodziewamy się, że jutro ten wiatr może być troszeczkę mocniejszy, a tymczasem dzisiaj, jak widać na załączonym obrazku, nie za wiele. Nie ma fal, nie ma statków. W zasadzie tylko my. Żeglujemy. Udało nam się złapać trochę więcej wiatru, dlatego zdecydowaliśmy się wyłączyć silniki. Eee, Lagoon czterdzieści sześć, ten egzemplarz, którym płyniemy, przynajmniej <laughs> radzi sobie całkiem nieźle na półwietrze. Przy dziesięciu węzłach wiatru udaje nam się płynąć nawet sześć węzłów, a czasami lepiej, co na Laguna nie jest złym wynikiem. Pewnie trochę te osiągi mu spadną w momencie, kiedy się pojawi w czarterze dodatkowe wyposażenie, takie jak dinghy, którego jeszcze nie mamy, czy odsalarka, ale na ten moment trzeba powiedzieć, że radzi sobie całkiem przyzwoicie. Wciąż nie możemy narzekać na pogodę. Jest dość wietrznie. Całkiem przyjemnie nam się płynie teraz na obu żaglach. Dochodzi druga nad ranem, zaraz zaczynam swoją wachtę. A Biskaje są trochę bardziej jak Biskaje. To znaczy duża fala, dużo wstrząsów. Można się poczuć jak jadąc autem po takiej mocno wyboistej, leśnej drodze, gdzie wszystko stuka, tylko zastanawiasz się, co pierwsze odpadnie. To trochę tak jest teraz w środku w kabinach. Na górze jest troszeczkę lepiej, ale wieje całkiem przyjemnie. Przyspieszyliśmy, więc może te Biskaje nas szybciej wypuszczą. Fale robią niesamowite wrażenie. Te największe mają pod siedem metrów i wjeżdżając na nie naprawdę masz wrażenie, jakbyś wspinał się po jakichś wysokich górach. Można mieć wątpliwość, czy ten katamaran został na pewno stworzony do takich celów. Zdecydowanie lepiej się to przeżywa na zewnątrz. W środku katamaran, który jest, ten kadłub jest bardzo elastyczny, mocno pracuje, trzeszczy, cała zabudowa daje o sobie znać. Eee, więc no, trzeba mieć e, troszeczkę zaufania do tej konstrukcji. Natomiast no, same fale robią niesamowite wrażenie.
Jak widzicie, słońca nam nie brakuje. Nie brakuje nam też fal. Cały czas dość mocno nas tutaj buja. Dla osób o większej wrażliwości na chorobę morską to na pewno nic przyjemnego. Takie ruchy w górę i w dół są praktycznie cały czas. Powinno się to od La Coruny trochę uspokoić. Wtedy też spojrzymy bardziej od wiatru i będziemy mieli je bardziej z tyłu. Na razie taka zabawa bardziej jak na rollercoasterze niż na e, szuwarowym pływaniu w Chorwacji. Jak widzicie, minęliśmy już Biskaję. W zasadzie wczoraj w nocy przepłynęliśmy obok La Coruny. Także cały ten odcinek mamy już za sobą. I teraz płyniemy wzdłuż wybrzeża Hiszpanii, a za chwilę Portugalii, po to, żeby albo niedaleko Lizbony w Cascais, albo być może w Portimao e, zatrzymać się na serwis. E, płyniemy półwiatrem. E, mamy dosyć, e, dosyć dobry wiatr, taki, takie kilkanaście, nawet do dwudziestu węzłów i ten katamaran radzi sobie świetnie, bo prędkości nawet do dziesięciu węzłów, a takie średnie w granicach siedem i pół osiem węzłów osiągamy, co jest wynikiem bardzo dobrym. Można powiedzieć, że suniemy sobie po tych falach. Na pewno, na pewno przy tych wiatrach bocznych taki, taki Lagoon czterdzieści sześć poradzi sobie super. Nie czujemy tu jakiegoś dyskomfortu, łódka, łódka radzi sobie bardzo dzielnie. No szkoda, że w, w, w takich warunkach chorwackich pewnie tego typu wiatry będziemy oglądali znacznie rzadziej. Tam rzeczywiście do tego zestawu żagli przydałby się e, tak lubiany przez nas na cztereskach dwójkach e, Code Zero i, i ta łódka też w czarterze w Code Zero będzie e, docelowo wyposażona. Jest też dobra okazja, żeby trochę więcej Wam opowiedzieć i móc ocenić, jak, jak tym jachtem się steruje, jak zorganizowany jest flybridge. Możecie zobaczyć, że za mną jest całkiem sporej wielkości leżanka i nawet przy tych dosyć dużych falach całkiem wygodnie można tutaj odpoczywać, jeżeli się chce, żeby dwie osoby były na wachcie, czy skipper i załogant. Można też komfortowo, całkiem komfortowo tutaj w cztery osoby siedzieć, także to jest zasadnicza różnica w stosunku do takich katamaranów, którego, które flybridge nie posiadają, że możemy tutaj w większej grupie sobie siedzieć i towarzyszyć. Jeżeli chodzi o zorganizowanie tego miejsca dla sternika, to też spróbuję Wam pokazać, to nie jest chyba do końca tak udane. Mianowicie, jeśli chodzi o pozycję za sterem, to w zasadzie zostaje nam siedzenie, bo, bo nie ma możliwości stanąć, zwłaszcza przy jakiejś nawet niewielkiej fali, nie ma jak się chwycić, oprzeć. Także zostaje nam wyłącznie pozycja <laughs> siedząca. Jeżeli chodzi o obsługę plotera, to też nie jest to naszym zdaniem i w większości załogi zbyt udane rozwiązanie, ponieważ żeby sięgnąć do plotera, trzeba sięgnąć przez koło lub za kołem. Jest on dosyć daleko umiejscowiony i, i jest to, jest to bardzo niewygodne. Dużo łatwiej się obsługuje te urządzenia czy te, te, te panele do, do autopilota. Jeśli chodzi o manetki silnika, to też nie możemy narzekać. Tutaj są przepustnice elektroniczne, działają dosyć sprawnie i, i dostęp do nich jest też dużo łatwiejszy niż do samego plotera. Eee, Łatwy dostęp jest do jednego z kabestanów, w zasadzie do obu, z tym, że ten drugi kabestan ze względu na założoną osłonę flybridge'a, no jak widzicie, korbą go nie obsłużymy, z liną no trzeba się troszeczkę nagimnastykować. Pewnie było to wymuszone prowadzeniem lin tutaj, żeby one były proste, żeby od tych blokerów szły prosto, no ale z osłoną przynajmniej nie jest to zbyt dobrze sparowane. Natomiast same kabestany są elektryczne, obsługuje się je bardzo przyjemnie. No i na pewno to, co jeszcze, jeszcze pomaga i, i zdecydowanie warto o tym wspomnieć, no to, to jest tutaj kabestan elektryczny do wózka szotów Grota. Dzięki temu no nie musimy się bawić w przekładanie na kabestan tych zielonych, czerwonych linek. Po prostu wykorzystujemy elektryczny kabestan i mamy wypozycjonowany wózek Grota tam z tyłu za mną. Podobny wózek jest, czy podobny kabestan jest też zastosowany przy dingi, co też bardzo w przyszłości pomoże opuszczać i podnosić ponton. Także jeśli chodzi o komfort na flybridge'u, to taki umiarkowany, to znaczy <laughs> widoczność do przodu przynajmniej jest całkiem niezła, z rufą jest już trochę gorzej, no a pozycja, no to są fani pozycji siedzącej non-stop i, i ta pozycja siedząca rzeczywiście nie jest niewygodna, można się tutaj dość wygodnie w kilku miejscach zaprzeć i, i, i na siedząco sterować, ale jeżeli byśmy chcieli stanąć, no to takiej możliwości praktycznie nie ma, no i duży minus za umiejscowienie plotera.
Korzystając z okazji, że trochę mniej buja, jesteśmy już bardzo blisko Portimao, przy, przy wybrzeżu Portugalii mamy już niewielką, może metrową, dwumetrową falę. Oprowadzę Was po Lagoon czterdzieści sześć i opowiem o tym, co już nam się udało zaobserwować, jakie mamy doświadczenia, przemyślenia, na ile ten jacht jest dobrze wykonany, na ile jest praktyczny, jakie ma wady, na ile nadaje się do czarteru w takich warunkach, w jakich najczęściej pływamy, czyli Chorwacja z dziećmi. Mesa jest całkiem spora. Myślę, że osiem dorosłych osób może wygodnie tutaj siedzieć. Jest też dosyć dobrze zorganizowana, jeśli chodzi o komunikację, dlatego że stojąc przy kuchence czy przy zlewie nie, nie przeszkadzamy w przejściu. Ze względu na tą konstrukcję, jak widzicie, zejścia są asymetryczne, czyli na lewej burcie jest ono bardziej przesunięte do przodu przy stole nawigacyjnym. W związku z tym lewa rufowa kabina jest większa. Z kolei na prawej burcie to zejście jest bliżej rufy i większa kabina, czy większa przestrzeń będzie w kabinie dziobowej. Jest tutaj dużo przestrzeni, jest też, myślę, że, że zarówno jeśli chodzi o kambuz, jak i chodzi o kabinę, ale w kambuzie mogą być zainstalowane nawet trzy lodówki. Mamy mnóstwo szafek, mnóstwo przestrzeni do, do składowania żywności. Niestety też spasowanie jest jak na innych lagunach, czyli na przykład słyszycie tutaj ta szafka z mikrofalą skrzypi i to tutaj skrzypi lekko, a na dużych falach to skrzypienie jest zupełnie nieznośne. Um, dosyć ergonomicznie, można powiedzieć, jest to wszystko zorganizowane. Jest też bardzo duża kuchenka, którą doceniamy. Cztery palniki, można swobodnie gotować kilka rzeczy na raz. Jeśli chodzi o kabiny, to są one w porównaniu do Lagoon czterdzieści dwa, na którym najczęściej pływamy, dużo większe, ale już pierwsza taka obserwacja, rufowa kabina ma węższe łóżko, znaczy zwęża się ono ku dziobowi i jeżeli na przykład pływamy z dziećmi, to zdarza się, że najmniejsze dziecko śpi z rodzicami. Tutaj już będzie mniej wygodnie niż na Lagoon czterdzieści dwa, chociaż sama kabina jest większa. Ma też bardzo fajne okna i coś, co mnie się osobiście bardzo podoba, to to, że zamiast firanek mamy dosyć skuteczne roletki, które mogą bardzo dobrze zaciemnić.
Tej przestrzeni do magazynowania rzeczy jest bardzo dużo, jest duża szafa, jest mnóstwo, mnóstwo mniejszych szafek. I to, co jest dużą różnicą w stosunku do Lagoon czterdzieści dwa, no to są przede wszystkim łazienki, które są, z, wszystkie cztery mają, mają pełnowymiarowe prysznice. Są też elektryczne toalety, chociaż akurat rozwiązanie toalet to tutaj mamy podzielone opinie odnośnie tego, na ile one są ergonomicznie rozwiązane, jeśli chodzi o przyciski. Myślę, że mogłoby być to zrobione lepiej. Znajdziemy też wskazanie zbiornika nieczystości i elektryczną pompę zrzutową, także odpada to, co znamy z innych katamaranów, czyli otwieranie, zamykanie zaworów i pilnowanie, żeby one były w odpowiednim momencie właśnie otwarte i zamknięte. Kabina dziobowa, którą mamy w lewym pływaku, jest akurat, służy nam, jak widzicie, za magazyn, także są tam poduszki, są tam walizki. Jest tutaj podobne, jeśli nie to samo łóżko. Kabina jest również dobrze doświetlona, ale jest już, jest już nieco mniejsza, nieco węższa niż kabina rufowa. Natomiast łazienka, podobnie jak, jak łazienka w kabinie rufowej, jest, jest duża, z własnym prysznicem. No i też trzeba przyznać, że to wykonanie, zlew podblatowy wygląda całkiem, całkiem przyjemnie. To, co wyróżnia czterdzieści sześć w stosunku, w stosunku na przykład czterdzieści dwa, to jest też duże okno, które umożliwia i podawanie przedmiotów na pokład, i nawet przejście. Tutaj na dziobie widzicie też na bakistach szyny do zamocowania poduch, także jest tutaj też miejsce do odpoczynku. Stolik, który, który jest jednocześnie klapą od windy kotwicznej i centralnie ulokowana kotwica.
To wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że dowiedzieliście się kilku ciekawych rzeczy zarówno o Lagoon, o katamaranach, szczególnie o tym Lagoon czterdzieści sześć, jak i o samych Biskajach i Atlantyku, w szczególności pokonywaniu zimą tego akwenu właśnie na katamaranie. Zachęcam Was do oglądania kolejnych filmów. Dzięki, cześć.